Witam bardzo serdecznie, ja się nazywam Jacek Wiktor i chciałem Pani, Państwu tutaj opowiedzieć, opisać, co tutaj zrobiliśmy i jak ten projekt może właśnie wyglądać. Przede wszystkim problem tego wnętrza, tak jak Pani wspomniała, jest bardzo wąskie, więc tutaj proponuję właśnie, żeby jakby tłem, tło było bardzo jasne, najlepiej właśnie taki zgaszony biały, nie do końca biały, ale właśnie taki lekko zgaszony. I natomiast kontrasty, one byłyby budowane właśnie poprzez te elementy na przykład wyposażenia wnętrza, czyli sofa, która jest gdzieś tam tłem dla poduszek i dla tych elementów jak dywan czy stół, czy tutaj jakiś element kontrastujący, na przykład wisząca lampa, taka w takim stylu trochę warsztatowo-błękitnym, ale właśnie to jest w tej konwencji takiego stylu typowo funkcjonalnego, czyli właśnie stylu skandynawskim, czyli drewno i biel, czyli to, co Pani tam zaznaczyła, jeśli chodzi o styl śródziemnomorski, no i styl skandynawski. To połączyliśmy te, dwie, te dwa elementy, jakoś tutaj nam współgrały. Tutaj było sporo do projektowania, ponieważ postanowiliśmy też Pani zaproponować kuchnię. Oczywiście nie musi Pani od razu wszystkiego budować i remontować, tylko po prostu tak dla nas i dla naszego sumienia projektowego <laughs> po prostu też zaprojektowaliśmy tą kuchnię, żeby wszystko ładnie ze sobą współgrało, żeby to fajnie wyglądało. Dodatkowo też zaprojektowałem Pani ścian, ściankę mediową, czyli tą z telewizorem, ponieważ gdybyśmy ją zostawili, to ona by bardzo, bardzo jakby burzyła tą przestrzeń. Pani chciała zostawić, a ona, ja właściwie od niej zacząłem, ponieważ ona jakby no tam jest tą dominantą w tej przestrzeni, więc zaraz Pani pokażę, co tutaj zaproponowałem. I tutaj właśnie jest ta ścianka mediowa. Przede wszystkim z racji tego, że tam jest dość sporo rzeczy różnego rodzaju, to pomyśl-, pomyślałem sobie, że warto było je pomieścić, żeby po prostu się więcej przestrzeni zro-, zrobiło. Ja zawsze się cieszę, kiedy klienci posyłają te zdjęcia, gdzie tak naprawdę wszystko jest na wierzchu i wtedy wiadomo, co trzeba pochować. Dlatego proponuję tutaj takie podłużne szafy w tym miejscu i w tym, i tutaj na dole, żeby to wszystko pomieścić, a jednocześnie ta ścianka jest dosyć taka neutralna i nie rzuca się w oczy i też nie powoduje, że ta przestrzeń jest jakoś w sposób nieuporządkowana.
I tak to właśnie taką proponuję rzecz. Oczywiście ten meble jednak jest będzie na zamówienie. Tutaj takiego raczej nigdzie nie kupimy. Zwykle zresztą tak to wygląda, jeśli chodzi o meble typu R T V. I to wszystko. I tutaj znalazłem dla Pani taki obraz naszej toruńskiej projektantki. I ten obraz naprawdę jest piękny, jest po prostu w każdym szczególe doprecyzowany. I to jest autorski obraz, są tylko pięć egzemplarzy, ale proszę się nie przejmować, cena nie jest taka duża, jest tak naprawdę cena no, taka jak wszystkich innych tego typu rzeczy. I to wszystko, mam nadzieję, że, że projekt Pani się spodoba. Jakby Pani miała jakieś uwagi, to oczywiście bardzo proszę, to tutaj możemy jeszcze różnego rodzaju modyfikacje lub zmiany zrobić. To wszystko, bardzo dziękuję, pozdrawiam i miłego dnia.